Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia My Company Polska na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Aleksandra Gren, Klub 30% Polska.
Tak, tak.
O co chodzi?
Tak, jest to kampania społeczna rodem z Anglii. Niejaka Helena Morrissey, niesamowita bizneswoman i mama chyba 7 dzieci. Jest tam kobieta, która łączy właśnie to, co kobietom jest najtrudniej połączyć, życie rodzinne, pasje społeczne i biznes, ponieważ niezależność finansowa powinna być pierwszym w sumie priorytetem każdego człowieka tak naprawdę, ale kobiet przede wszystkim. Więc Helena Morrissey, która była bardzo aktywną i nadal jest bizneswoman, postanowiła, że nie może być tak, że mówimy teraz o kobietach, bo jest wiele grup w społeczeństwie, które potrzebują może atencji, wsparcia, może dobrych programów, ale ona skupiła się absolutnie i od tego wychodzimy, bo to nie jest jak, nie wiem, rozmowa o kobietach nie jest w takim celu, aby preferencyjnie traktować kogoś, tylko po to, aby naświetlić kwestie społeczne, bo ostatecznie kapitał społeczny, który jest jednym z głównych takich tematów niesamowitej kampanii Maki Fundacji Empiria i Wiedza, no jest takim, tak jest, tak.
Różnorodność nie polega wyłącznie na tym, że gdzie jesteśmy dziś gościem, tak?
Piękne przesłanie i piękna oprawa, bo każdy współpraca kobiet i mężczyzn i budowanie współpracy w społeczeństwie, ponieważ im bardziej podzielone społeczeństwo, tym większy problem gospodarczy i oczywiście też socjalny dla każdego kraju.
Współpraca kobiet i mężczyzn.
Więc wracając do klubu 30%. Jest to kampania społeczna, która zrzesza firmy i zamysłem pierwotnym Heleny Morrissey był fakt, aby kobiety nie napotykały na szklany sufit. Oczywiście wiele zostało już powiedziane na temat szklanego sufitu, że często on jest w głowach osób, kobiet, ale też mężczyzn, że generalnie mamy własne nasze obawy, fobie, ograniczenia, ale tutaj mówimy tak, i one są, natomiast są też systemowe sufity.
Został on mocno zdiagnozowany i mniej więcej wiemy, co się dzieje.
I w tej kampanii chodzi o to, żeby skupić uwagę na fakt, czy system, w którym żyjemy, system norm socjalnych, które tworzymy, tak, czy nie tworzy sufitów.
Czy sam nie tworzy tych sufitów?
Więc w tym kontekście chodzi o zwiększenie reprezentacji kobiet we władzach spółek, w radach nadzorczych i w zarządach, po to, aby miały wpływ na politykę, wpływ na budżety i wpływ na rozwój firm i gospodarki kraju.
Czy polski biznes ma świadomość tego, że tak trzeba robić?
Ma coraz większą świadomość, ale proszę sobie wyobrazić, że pod koniec 2022 roku ze 140 największych spółek notowanych na giełdzie warszawskiej, proszę tak strzelić, ile było pań prezes? Tak, 140 spółek. Ile pań prezes?
No, jestem optymistą.
No tak, no bo jest 50, no dobrze, bo w sumie mówimy prawie 52% Reprezentowanych kobiet w społeczeństwie, prawda?
30%.
No, 30, tak?
Mhm.
4. 4, panie prezes, na 140 spółek.
Na 140 spółek.
No to jak ktoś mówi, że o, teraz rozmowa o kobietach to jest jakaś ideologia, albo to jest może preferowanie kobiet, albo dlaczego parytety, no ale spójrzmy na fakty. Nie dajmy się trochę wkręcić w jakieś rozmowy o tym, co nie jest ważne. Popatrzmy na fakty. I między innymi Klub 30%, ale też wiele inicjatyw, które są i w mediach, i w biznesie, w organizacjach pozarządowych, chcą naświetlić fakty. Chodzi o to, aby kapitał społeczny, który mamy w kraju, był w pełni wykorzystywany. Polaków jest coraz mniej. Mamy kryzys demograficzny. Nie możemy sobie pozwolić na wykluczenie nikogo. Ani kobiet, ani osób nieneuronormatywnych.
No dobrze,
Jak gdyby jesteśmy wszyscy jednym społeczeństwem, powinniśmy się wszyscy akceptować, w jakiś chociaż sposób porozumiewać i na pewno w kontekście kampanii zwiększania reprezentacji kobiet we władzach, no to jest to, co powinien biznes robić.
ale wielu przedsiębiorców mówi tak, w naszym zarządzie jest kobieta.
Tak.
No, co prawda jest 6 panów, ale jako siódma jest kobieta.
Tak.
A to nie wystarczy, prawda?
Nie wystarczy. Też oczywiście zrozummy się dobrze. Nie chodzi o to, żeby na siłę teraz wprowadzać kobiety do ról, które nie chcą albo na które nie są gotowe. Chodzi o systemowe zaadresowanie całej jak gdyby ścieżki wykorzystywania potencjału ludzkiego w naszym kraju, tak? Czyli mówimy o edukacji, o dostępie do jak największej ilości zajęć merytorycznych, tak? Takich rozwojowych, gdzie na przykład stawiamy na pracę zespołową, gdzie mówimy każdej osobie w naszym społeczeństwie, że ma potencjał i powinna go wykorzystać dla własnego szczęścia, ale też właśnie dla kraju.
Dokładnie.
I w tym kontekście jedna pani kwiatek do kożucha w jakiejś organizacji to nie jest ta droga. Ja wiem, że często po prostu to są już zupełnie takie podświadome decyzje. Zawsze po prostu tak działa nasz mózg. Będziemy się lepiej czuć z osobami, które podobnie wyglądają, podobnie myślą, mają podobny background.
Zamykamy się w swojej bańce.
No bo tak jest nam bezpieczniej. Każda zmiana, coś inaczej wyglądającego wzbudza w nas strach i to są nasze fobie i nasz strach. Ale sorry, szczególnie liderzy, jako liderzy musimy wyjść z naszych baniek, musimy zacząć rozmawiać z wszystkimi i włączać całe spektrum społeczeństwa w nasze działania. Inaczej polska gospodarka nie będzie innowacyjna, nie będzie efektywna i nie będzie się rozwijać tak, jak nasz potencjał by wskazywał.
Czyli możemy powiedzieć polski biznesie więcej odwagi.
Odwagi, absolutnie. W Karpaczu są fantastyczne panele i naprawdę można się dużo dowiedzieć, uczestnicząc w debatach.
Polski biznes, czyli w większości małe i średnie przedsiębiorstwa, są bardzo zachowawcze. Nie mają zaufania do siebie nawzajem. Mamy jeden z najniższych czynników zaufania wśród ludzi, społecznego.
Społeczny, tak.
To jest straszny hamulcowy w jakimkolwiek rozwoju, ponieważ nikt sobie nie wierzy generalnie. Nie ufamy instytucjom, nie ufamy sobie nawzajem.
No to też taki background nasz czasowy, tak, że przez lata baliśmy w systemie, który to zaufanie podkopywał.
Czasowy. Tak. Tak, ale no 30 lat wolnej Polski i 30 lat niesamowitego rozwoju.
Prawda? I to więcej odpowiedzialności dla biznesu.
Potrzebujemy jako biznes, ale jako też no, rządzący ogólnie, no, wszystkie możliwe rządy, które były do tej pory. Po prostu musimy się skupić na społeczeństwie. No, ale na społeczeństwie w sposób odpowiedzialny, w taki sposób, który dodaje skrzydeł, który akceptuje wszystkich, który jest otwarty, który idzie z duchem czasu, a nie poprzez jakieś programy, które być może wręcz pogłębiają pewne wykluczenia. Oczywiście, że społeczeństwo to jest całe spektrum pomysłów, jak społeczeństwo powinno być ustawione, ale ostatecznie musimy gdzieś się znaleźć pośrodku i musimy myśleć kategoriami, co potrzebuje nasze państwo, żeby się liczyć w przyszłości. Są to kompetencje cyfrowe, jest to wykorzystanie całego potencjału społecznego, to jest odpowiedzialny biznes, który rozwija się, mając na uwadze wszystkie założenia ESG. To jest dbanie o nasze środowisko i to jest też takie poczucie odpowiedzialności, które no często się już w rodzicach dopiero budzi. Jak widzimy nasze dzieci i zdajemy sobie sprawę z bałaganu, który jest dookoła nas i mówimy, no dobrze, ale w co te dzieci mają wejść, tak? Jeżeli mówimy na przykład o sporcie, już tak no nie tyle abstrahując, bo biznes też wspiera sport i jest totalnie powiązane i na przykład są zawody, są mistrzostwa, wygrywa drużyna, idzie kobieta po odbiór nagrody i jest całowana.
Mhm. To jest powiązane.
No dobrze, a jak gdyby to jest szok, to jest szokujące.
No wielka, wielka afera.
No, ja wiem, no ale to jest takie w momencie, bo ktoś jest szczęśliwy, no właśnie to są te normy społeczne i taka akceptacja, jakby to była pana córka, no jakby pan się poczuł, tak?
Tak.
Także to są takie czasami może anegdotalne rzeczy, ale one właśnie w takich momentach niekontrolowanych wychodzi szydło tak zwane z worka.
Nagle wychodzą.
<laughs> Więc my musimy w tym sensie pracować ze społeczeństwem, bo to społeczeństwo później idzie do biznesu, idzie do rządu, idzie do organizacji pozarządowych. To są nauczyciele. My musimy mieć takie normy, które pozwolą na jak najlepszy rozwój naszego kraju w sposób otwarty, w sposób taki konstruktywny i kooperatywny. My jako Może tak, jako kraj sam nie poradzimy sobie z wyzwaniami światowymi, globalnymi wyzwaniami, które przed nami obecnie są, ale też popatrzmy, siłą Polski to są w sumie takie jednostki, takie rodzynki, które gdzieś tam się wybiją i mamy mnóstwo, szczególnie teraz wśród nowego pokolenia, wspaniałych przedsiębiorców, Dolinę Krzemową we Wrocławiu, Poznań, cały e-commerce.
Świetnych startuperów.
No naprawdę, no.
Rozmawialiśmy o dzieciach. Czy to młode pokolenie wymusi tą zmianę? Bo widzimy, jak nasze dzieci inaczej się zachowują, mają zupełnie inne podejście. Czy to będzie tak, że młode pokolenie wymusi zmianę na...
Raz, dwa, trzy, test, test, próba, test.
Jeszcze raz, dobra. Rozmawialiśmy też o dzieciach. Czy to młode pokolenie wymusi zmianę na biznesie? Bo widzimy, jak nasze dzieci się zachowują, widzimy, jakie mają zupełnie inne podejście i inne mentalne ramy w swoich głowach. Czy to też stanie się naturalnie? Jak pani sądzi?
Zadał pan bardzo ważne pytanie, bo dzieci to przyszłość Polski, więc musimy o nie dbać. W moim poczuciu w ogóle o nie nie dbamy. W kontekście ich zdrowia psychicznego, w kontekście wspierania odnalezienia się w nowym świecie, w kontekście takich konfliktów wieku dorastającego, ale też takiej polaryzacji, która jest na świecie. Dzieci z reguły wchodzą w ten świat jak czysta kartka papieru. I to dorośli programują te dzieci, czyli tak naprawdę w kontekście szkoły, domu, w kontekście gospodarki całej i społeczeństwa. Dzieci <clears throat> są odzwierciedleniem nas. Więc moim zdaniem nie można mieć w pewnym sensie, sorry, jeszcze raz może.
Okej, dobra.
Dobrze, <clears throat> jeszcze raz powiem.
Od nie można mieć.
Tak. Nie można mieć pretensji do dzieci, dlatego że mamy bardzo dużo do zrobienia systemowo, aby wspierać młodzież. Ale w kontekście pana pytania, jestem pewna, że młodzież dzisiaj jest dużo bardziej otwarta na kwestie po prostu akceptacji i różnorodności.
Różnorodności i akceptacji różnorodności.
Tak. I to jest piękne, ponieważ to pomoże naszej gospodarce. I znowu nie chcemy tutaj otwierać tematów różnego podejścia do życia, stereotypów, różnych opinii. Natomiast to, co łączy tą młodzież i to, co powinno łączyć kobiety i mężczyzn w kontekście też kampanii Maków, to ta odpowiedzialność społeczna w kontekście naszego kraju i w kontekście wspólnej pracy na rzecz rozwoju konkurencyjnej i nowoczesnej gospodarki z kompetencjami przyszłości, tak aby wszyscy byli włączeni społecznie w gospodarkę polską. I to jest najważniejsze.
Można powiedzieć, że różnorodność jest siłą biznesu.
Jest zawsze siłą biznesu, to pokazują dane. Firmy, które mają lepszą reprezentację różnorodności w zarządach i w radach nadzorczych, mają lepsze wyniki. To już jest dawno potwierdzone naukowo i poprzez różne badania. Teraz jest kwestia taka, Jak osoby w wieku średnim dostosują swoje nastawienie do danych.
Bo ta zmiana nadejdzie.
Ta zmiana nadchodzi wielkimi krokami, więc uczmy się całe życie i przygotowujmy świat dla młodzieży.
Bardzo dziękuję za rozmowę i wizytę w naszym studiu. Aleksandra Gren, Klub 30% Polska. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.